Strategia i know-how tradycyjnej spółdzielni. Strategia budowania dochodu pasywnego, czyli refundacji albo inaczej emerytury lojalnościowej, polega na pozyskiwaniu kapitału ze sprzedaży programu wakacyjnego. Przy czym część kapitału kierowana jest na budowę, remont lub zakup mieszkań potrzebnych do obsługi tegoż programu, a druga część bezpośrednio na budowę aktywów generujących dochody pasywne. Docelowo chcemy obsługiwać trzy tysiące programów wakacyjnych. Zakładamy, że osiągnięcie tego celu zajmie około trzy do pięciu lat. Następnie uzyskanie niezbędnej liczby apartamentów zajmie nam kolejne około dwa do trzech lat. Ponadto w ciągu następnych dwóch lat chcemy stworzyć sieć stanowisk ładowania do elektrycznych samochodów, elektrowni fotowoltaicznych oraz sieć terminali płatniczych dla e-sklepów i ładowarek. Czyli razem to około siedem do dziesięciu lat. Po tym okresie dochód pasywny ze wspomnianych projektów zielonej energii i usług płatniczych będzie już regularnie wytwarzany, a co za tym idzie, udział w zyskach zacznie być wypłacany każdemu członkowi naszej spółdzielni. W ten sposób wspólnie chcemy pracować nad nową formą wytwarzania emerytury dla każdego spółdzielcy. I to jest nasz główny cel. Strategia ta została szczegółowo przedstawiona ekspertom w dziedzinie wyceny spółek i know-how, którzy wycenili ją na ponad milion euro. Autor tego projektu i jednocześnie twórca spółdzielni wniósł ją do T D jako naszą wspólną własność i tym samym każdy członek spółdzielni staje się współwłaścicielem tego bezdyskusyjnie cennego know-how.